Dla G K S-u Bełchatów spotkaniem ostatniej szansy. Tylko zwycięstwo zapewniało opuszczenie ostatniej lokaty i przedłużenie nadziei na utrzymanie się w pierwszej lidze. Jakby tego świadomi, bełchatowianie rozpoczęli wyśmienicie. Już w dwudziestej ósmej sekundzie po dobrym rozegraniu piłki przez Górskiego i Marciniaka bramkę strzelił Robert Rogan.
Ta dwudziesta ósma sekunda położyła nas dokumentnie, jeżeli chodzi o koncepcję rozgrywania tego spotkania i trzeba było w ułamku sekundy już po minucie zmieniać w ogóle założenia gry i dyktować to zawodnikom, prawda, z boku. Natomiast nie jestem zadowolony, bo drużyna ligowa, mimo że to się zdarza na boiskach europejskich, światowych, żeby pozwoliła sobie na stratę w dwudziestej ósmej sekundzie bramkę, mało tego, będąc przy piłce w akcji ofensywnej, gdzie jest bardzo dużo czasu, bo pięćdziesiąt metrów do zażegnania sytuacji. Z tego nie jestem zadowolony i to żeśmy drużynie wytknęli w przerwę już.
Bełchatowianie po zdobyciu gola niestety ograniczali się do wybijania piłki z własnej połowy. Zagłębie co prawda atakowało, ale sytuacji podbramkowych było jak na lekarstwo. Najbliższy szczęścia był w trzydziestej minucie jeden z niewielu poprawnie grających w tej części spotkania piłkarzy, Dariusz Lewandowski. Piłka po jego strzale trafiła w słupek. Górnicy tylko raz zagrozili bramce Zagłębia. W czterdziestej piątej minucie po rzucie rożnym głową strzelił Marciniak, ale piłka ugrzęzła w lesie nóg. W drugiej części G K S w końcu zaatakował i gra się wyrównała. Poziom spotkania jednak w dalszym ciągu nie zachwycał. Wszystko wskazywało na to, że gospodarze utrzymają jednobramkową przewagę. Tym bardziej, że w osiemdziesiątej drugiej minucie sędzia usunął z boiska piłkarza Zagłębia Wojciecha Górskiego. Po faulu na Berensztajnie pomocnik Lubinian otrzymał drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę. Do końca pozostało osiem minut. G K S już zdecydowanie przeważał, a Zagłębie grało w dziesiątkę i właśnie wtedy ku zaskoczeniu wszystkich widzów padło wyrównanie. Autorem gola był Andrzej Szczypkowski. Górnicy w ostatnich pięciu minutach stworzyli kilka groźnych sytuacji, ale do wyrównania zabrakło już czasu. Brakowało też wsparcia dla jednego ambitnie grającego napastnika G K S-u, Janusza Prucheńskiego. Trenerzy jednak uznali poziom tego spotkania za niezły. Niepocieszony był tylko z powodu remisu szkoleniowiec gospodarzy.
Remis u siebie dla nas jest porażką. Dla nas każda zdobycz punktowa większa niż jeden jest no, czymś, czymś, o czym można marzyć, czego sobie można życzyć. Cieszę się, że z przebiegu gry na pewno mogę być zadowolony, szczególnie po pierwszej połowie, gdzie no, byliśmy tłem dla, na, na, na tle dobrze grających zawodników Zagłębia. Wypadliśmy bardzo blado. Tak w drugiej połowie przeprowadziliśmy kilka ciekawych akcji, z których powinni paść bramki. No nie padły, straciliśmy bramkę No troszeczkę w dziwny sposób, bo przeciwnik grając w dziesiątkę wydawało nam się, że będzie już na kolanach. No odźwignął się, strzelił, ukarał nas. Zasłużenie na pewno Zagłębie zdobyło bramkę, bo w niejednej sytuacji ciekawej byli, w której nie strzelali, strzelili w takiej sytuacji, w jakiej strzelić nie powinni, trudno. Będziemy walczyć dalej.
No ja podzielam to, co powiedział trener Pawlak, bo ja muszę być zadowolony, musząc zmienić w dwudziestej ósmej sekundzie w ogóle sposób gry, taktykę gry w stosunku do zamierzeń, prawda, przedmeczowych, kiedy dostajemy bramkę przy braku jakiejkolwiek koncentracji drużyny, która wyglądała na to, że jest skoncentrowana. Ta pierwsza połowa bardzo dobra, ale nie potrafiliśmy znowu w kolejnym meczu wyrobić sobie takiej klarownej sytuacji do zdobycia bramki. Druga połowa determinuje wszystko, wynik spotkania, kontuzję, mecz zacięty, ostry, emocjonujący, akcje się przenoszą od bramki do bramki, ma przecież tutaj G K S Bełchatów pozycję do zdobycia bramki pieczętującej zwycięstwo i to jest z kolei dramat drużyny i dramat mojego kolegi. I ja muszę tą dziesiątkę przyjąć ten wynik w tym momencie z zadowoleniem, stwierdzając, że przede wszystkim no, kryzys być może mija, bo drużyna mi wytrzymała znakomicie mecz kondycyjnie, czego dowodem jest jednak doprowadzenie do tej sytuacji, do zdobycia bramki.
Panie Krzysztofie, może to zabrzmi paradoksalnie, ale czy to, że G K S Bełchatów strzelił tak szybko bramkę, wpłynęło pozytywnie na grę zespołu? Po zdobyciu jej zespół całkowicie się cofnął i właściwie przez siedemdziesiąt osiemdziesiąt minut nie istniał na placu.
No na pewno w podświadomości nie tylko piłkarze Bełchatowa mają zakodowane, że jest jakaś zdobycz bramkowa, trzeba się cofnąć, bronić. Przeprowadziłem w przerwie y, taką, można powiedzieć, dość ciekawą rozmowę z chłopakami. W drugiej połowie pokazali, że można ciężar gry, ciężar obrony przenieść y, troszeczkę dalej, niżeli na swojej, na swoją szesnastkę. No i uważam, że tak jak powiedziałem, pierwsza połowa była zła w naszym wykonaniu, tak w drugiej połowie na pewno przeciwnikowi już dorównywaliśmy.
No i były momenty, że grał G K S od nas lepiej, były pozycje, że gdyby to ostatnie kończące podanie, chociaż akcja z lewej strony, z prawej było bardzo precyzyjne, to z pewnością ja byłbym w bardzo minorowym nastroju. Taka jest właśnie piłka.